Co my tu mamy? 657. Ok. Rezerwat Kręgi Kamienne. Na czerwonym szlaku przecinającym Góry Świętokrzyskie i obok takiego kamieniołomu, gdzie dobywa się piaskowca. Czerwony kamień. Przepiękny. Ta kopalnia już od lat jest i ciągle tutaj coś się wydobywa. Przepiękny ten piaskowiec jest. Jeszcze może tu spojrzenie. I jeszcze jedno. Ok, na dół do kopalni jest wstęp wzbroniony, ale stąd chyba widać go całkiem wyraźnie. No dobrze, to jeszcze do kapliczki. Rezerwat Kręgi Kamienne ma krąg z kamienia datowany na VI-VIII wiek, czyli podobnie jak to było na Górze Dobroszowskiej. A w środku tego kręgu stoi kapliczka. Kapliczka z 1850 roku, a wcześniej przed nią była kapliczka drewniana, która upamiętniała zwycięstwo w potopie szwedzkim, bo tutaj był gród obronny i obrońcom udało się odeprzeć Szwedów.